Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, w jak prosty i dość szybki sposób wymienić klamkę drzwi bocznych w samochodzie osobowym. W tym przypadku jest to Fiat Punto drugiej generacji. No i pierwsze co musimy oczywiście tutaj ściągnąć boczek, tapicerkę boczną. Tu sobie przyspieszyłem film do 4 czterokrotnie, dlatego żeby ten film już był kilkakrotnie pokazywany, więc tak sobie to ogarnąłem. Tutaj jeśli nie potrzebujecie takiej informacji, to możecie oczywiście ten film sobie dać do przodu. On trwa bodajże 3 minuty. A jeśli jest potrzebny i troszkę jest to kłopotliwe dla Was, że jest bardzo przyspieszony, to oczywiście są dwie opcje. Możecie sobie po prostu zatrzymać w danym momencie, jeśli nie wiecie, gdzie odkręcić co i jak. I możecie go po prostu też również spowolnić, bo jest taka opcja na YouTube. A ogólnie jeśli chodzi o tutaj wymianę takiej klamki w tym samochodzie, no dobrze wiecie, że jeśli w ogóle posiadacie taki samochodzik bądź inny z serii fiatowskich samochodów, no to Fiat miał taką właśnie usterkę, że często te klamki się po prostu blokowały, często się zacinały. No i nie wiem, jeśli na przykład użyjecie sobie WD-40 i w ogóle wam tam sprężynka nie puści, no to warto by było, jeśli w ogóle jest taki sens, tą klamkę po prostu sobie wymienić. Bądź po prostu sprawdzić, nie wiem, sprężynkę wymienić, coś pokombinować. No i dlatego musimy się po prostu dostać do tego środka i sprawdzić, co tam się w ogóle dzieje. Myślę, że z tym poradnikiem spokojnie sobie poradzicie, z takim demontażem. No wydaje się tutaj dość, nie wiem, skomplikowane, ale to tylko się wydaje, nie jest to trudne. Sami sobie za chwilę zobaczycie, jak to dokładnie ma wyglądać. Tu uważajcie na te mocowania, na te tutaj spinki. Tutaj one są bardzo ważne, żeby później to wszystko ładnie wyglądało, spięte. I zostały nam jeszcze tutaj trzy ostatnie torksowe. Odkręcamy sobie je. I za chwilę przejdziemy do sedna. Tutaj tak ostatnio przemyślałem sobie sprawę i tak postanowiłem sobie te filmiki w znaczący sposób zmniejszyć, jeśli chodzi o minuty, bo tutaj no tak lubiłem się, nie powiem, rozgadywać, tak biadolić 20, 30, 40 minut nieraz. No i myślę, że to nie jest tak w sumie potrzebne, bo no, kto tam ogląda taki filmik 40 minut, no każdy by chciał po prostu tą treść znaleźć przynajmniej tam maksymalnie, nie wiem, 8 minutach, a nie siedzieć i pół godziny oglądać jeden filmik, na przykład jak chce, no, jak chce po prostu zdemontować klamkę, czy nie wiem, cokolwiek, nie? Czy nawet, nie wiem, rygiel, czy koło, czy cokolwiek.
No i teraz przechodzimy sobie już do sedna sprawy. Zobaczcie, klameczka jest. I zobaczymy sobie wewnątrz. I tu mamy do odkręcenia dwie śrubeczki torksowe. Tu sobie ściągamy cięgno. I tutaj też to cięgno często może spadać. Też to może być wina tego, że w ogóle nie odbija nam klameczka. Na przykład, nie wiem, drzwi się zamknęły i nie ma takiej możliwości, żeby drzwi sobie otworzyć z zewnętrznej strony. No to wina jest tej klamki, bo oczywiście klamka wewnętrzna ma inne cięgno i ona się powinna w tym momencie no po prostu załączać, powinna po prostu otworzyć nasze drzwi z zewnątrz, z wewnątrz. I teraz sobie kontynuujemy odkręcanie. Widzicie, jedna odkręcona i druga tutaj sobie wkładamy. Jest specjalne wycięcie, otwór, więc sobie je odkręcamy. I tu jest taka blaszka, która właśnie mocuje tą klamkę. No i teraz tutaj tak naprawdę już nam klameczka powinna samoczynnie wyskoczyć. Tu już cięgno jest odłączone i klameczka jest tutaj odmocowana. I wyciągamy sobie ją na zewnątrz. Jeśli chodzi o ponowne zamontowanie tej klamki, to myślę, że jest bardzo ważne dla Was, bo dla mnie było. Możemy sobie zamocować ją z tej strony, ale nie radziłbym, bo później przy ponownym włożeniu, no to cięgno po prostu lubi po prostu spadać i jest to uciążliwe, niepotrzebnie, po prostu tracimy czas. Ale pokażę Wam z tej strony, jak to ma dokładnie wyglądać, bo z tamtej strony będzie mi bardzo trudno to pokazać, bo jest bardzo mało miejsca, a telefon troszkę zajmuje. Nawet jakbym tutaj GoPro sobie nagrywał, to też raczej nie byłoby takiej opcji, bo na czole tak ciężko by było po prostu przedostać się w ogóle w te miejsce. I tak to wygląda, zobaczcie. Tu wkładamy sobie cięgno w otwór i klipsem sobie blokujemy cięgno i już tutaj na stałe jest zamocowane. I tak mamy właśnie zrobić od środka. Tak właśnie mamy od środka zrobić. Aha, i też przy okazji sobie odkręćcie śrubki tutaj od zamka. I to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.